Dzisiaj jesteśmy w miejscowości Łęczyszyce, w siedzibie firmy Elrol, która jest dystrybutorem między innymi ciągników Lovol. Oprócz Lovol jeszcze Prokmar, a jest ze mną pan Bartosz Pszczółkowski, właściciel firmy. Stoimy właśnie przy nowych ciągnikach, tak? Świeżutka dostawa niebieskich maszyn. To jest nowa generacja ciągników Lovol.
Tak, jest, są to ciągniki Lovol y, spełniające wysoką normę spalin Euro pięć. Y, wszystkie ciągniki, które prezentujemy za moimi plecami, wyposażone są w silniki Doosan. Tutaj mamy akurat modele o mocy pięćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu i siedemdziesięciu pięciu koni. W ofercie dostępny jest, jest też model Lovol czterysta cztery y, o mocy czterdziestu koni, również z silnikiem Doosana. Mniejsze modele, czyli model czterdziesto i pięćdziesięciokonny, wyposażone są w silniki Doosana o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra, trzycylindrowe, wyposażone oczywiście w turbinę, intercooler
No tak, no niestety normy spalin każdego dopadają, trzeba się do nich dopasować. Tutaj widzimy świeżutka dostawa chyba ciągników, jeszcze nie, niektóre na tych kołach jak transportowych, tak?
transportowych, dokładnie. Tak, tak, ciągniki są zmontowane, spakowane do, do przewozu.
Ciekawa sprawa. Mhm.
Jest to zrobione w tym celu, żeby ciągnik mieścił się do kontenera. Tak, te ciągniki dotarły do nas stosunkowo niedawno, niespełna miesiąc temu. Sukcesywnie dokonujemy przeglądów zerowych i montaży ciągników dla klientów.
Ale co ciekawe, te serie, czyli od pięć pięć cztery w górę, tak?
Od czterysta cztery w górę.
Od czterysta cztery w górę są dostarczane właśnie tak w, w całości, z kabinami, nie są rozmontowane, tak? Oprócz, oprócz no, zdjęcia kół, bo te mniejsze, powiedzmy Prokmar, no to już przyjeżdżają w skrzyniach.
E, tak, ciągniki, ciągniki w wersji kabinowej przychodzą do nas od modelu pięćset cztery, czyli od modelu pięćdziesiąt koni w górę, w większości skompletowane. Modele czterysta cztery przychodzą w specjalnych skrzyniach i montaż tych ciągników zajmuje trochę więcej czasu. W ciągnikach Lovol mamy fabryczną kabinę. Kabiny są panoramiczne, czterosłupkowe, z szyberdachem, bardzo ładnie wykonane. Od modelu pięćdziesiąt koni wszystkie kabiny są klimatyzowane. Model czterysta cztery ma kabinę z ogrzewaniem i niestety bez szyberdachu. Pod maską mamy zupełnie nowy silnik, wyposażony w filtr Donaldsona, filtr powietrza Donaldsona, sterownik Boscha. Także tutaj mamy już najnowszą technologię. Obsługa tych silników wymaga specjalnego komputera. Zamówiliśmy już oczywiście takie komputery, uzyskaliśmy już też te komputery od koncernu Lovol. Do obsługi tego ciągnika potrzebujemy specjalistycznych narzędzi, tak jak wspomniałem wcześniej, specjalna, specjalny program do obsługi tego silnika. Nowy układ hydrauliczny trafił do, do ciągnika Lovol M czterysta cztery. Jest tam zdecydowanie wydajniejsza hydraulika, nowy podnośnik, nowy korpus podnośnika i podnośnik teraz ma udźwig tysiąca kilogramów.
Jest mocniejszy od poprzednika o dwieście, dwieście kilogramów.
Nowe modele, ładne kabiny, no, fajny design, oczywiście te zmiany w silnikach, to na pewno też podniosło ceny tych maszyn.
Niestety od, od zeszłego roku obserwujemy stałą dynamikę wzrostu cen we wszystkich branżach. Nie dotyczy to tylko branży rolniczej, ale niestety wszystkich gałęzi gospodarki. Nasze ciągniki również zdrożały, między innymi z uwagi na wysoki kurs walut oraz stałe wysokie koszty transportu. Nowe modele są droższe od poprzedników o, odpowiednio o dwadzieścia i trzydzieści procent. Jeżeli chodzi o ciągniki Lovol, to mamy w tej chwili ciągniki o mocy dwudziestu pięciu, czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu pięciu koni. Nowością będą ciągniki o mocy stu dziesięciu i stu trzydziestu koni, które, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, których premierę przewidujemy na początek przyszłego roku. Natomiast jeżeli chodzi o markę Prokmar, są to ciągniki jeszcze ze starą normą spalin Euro trzy A i tutaj mamy trzy modele, czyli modele o mocy trzydziestu, czterdziestu i pięćdziesięciu koni w wersji wyposażeniowej z kabiną lub w wersji R O P S. Na dzień dzisiejszy czekamy jeszcze na dostawę naszego najmniejszego modelu z, z serii ciągników Lovol. Nie mamy na dzień dzisiejszy jeszcze modelu M dwieście pięćdziesiąt cztery. Ten ciągnik jest w trakcie produkcji. W sierpniu mam deklarowaną wysyłkę tych ciągników. Liczę, że zdążymy z, pre-, z premierą tego ciągnika na targi AgroShow w Bednarach, na które przy okazji bardzo serdecznie zapraszam. Jeżeli chodzi o zmiany w parametrach, to czekamy na większe modele. Na zakładzie trwają prace ukończeniowe, po których do oferty sprzedaży trafią ciągniki o mocy stu dziesięciu i stu trzydziestu koni mechanicznych, również na silnikach D O S A. Przede wszystkim nasza oferta będzie bogatsza, będziemy, będziemy w stanie za-, zaspokoić większą część klientów, dotrzeć do szerszego grona klientów, do większego e, sektora rynku.
Kiedy możemy się spodziewać tych większych modeli?
Prognozuję, że większe modele będą dostępne na przełomie roku dwa tysiące dwudziestego drugiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego, czyli myślę, że początek przyszłego roku to jest czas, kiedy powin-, powinniśmy już wyjść z ofertą, z promocją nowych mo-, nowych, większych modeli o mocy stu dziesięciu i stu trzydziestu koni mechanicznych.